Ruszajmy w kolejną podróż, a zatem w drogę. Witam Was serdecznie. Z tej strony Rafał Karaś. Dziś przyjechaliśmy do Gołdapi, aby zobaczyć czwarte co do wielkości w Polsce tężnie solankowe. Wielkość ich jest imponująca. Posiadają długość 220 metrów i wysokość 8 metrów, a wydobywane są aż z głębokości 646 metrów. Miasto Gołdap jest uzdrowiskiem borowinowo-klimatycznym. Leczy się tu wiele chorób, ale przede wszystkim schorzenia ortopedyczne, urazowe, dolnych dróg oddechowych oraz choroby kardiologiczne i neurologiczne. Na kompleks gołdapskiego uzdrowiska składa się sanatorium, pijalnia wód leczniczych, z których i my mieliśmy przyjemność skorzystać, a także grota solna, dodatkowo są ścieżki pieszo-rowerowe, promenada i restauracje z regionalną kuchnią. Polecam Wam to miejsce, ponieważ Gołdap to jedyne na Warmii i Mazurach uzdrowisko i miasto o prawdopodobnie najczystszym powietrzu w Polsce. Zapraszam Was do obejrzenia poprzednich naszych odcinków, a także subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia niebawem.